Witam Was bardzo serdecznie. Jest to drugie już nagranie o KDE, gdzie podpowiem Wam kilka rzeczy, które ja sobie ustawiam, które jeśli Wam się spodobają, sami możecie sobie ustawić. Pierwszą rzeczą, <clears throat> która jest warta objaśnienia, to jest grupowanie elementów, jeśli chodzi o listę programów na panelu. Jeśli Wam to przeszkadza, ustawiamy sobie to w ustawienia menadżer zadań i tu mamy grupowanie. Ustawiamy nie grupuj, ani nie sortuj i w tym momencie grupowanie zostanie wyłączone. Mi ono, szczerze mówiąc, przeszkadza, ponieważ mimo wszystko jestem przyzwyczajony, że wszystkie tutaj elementy po prostu są rozgrupowane. Drugą rzeczą jest ustawienie panelu, a raczej jak można sobie ustawić. Po pierwsze, na oczywiście skraj ekranu to jest przestawienie sobie go, jeśli chodzi o brzeg ekranu. Wysokość także wiadomo, co to jest. Do czego są te dwa dzyndzle tu i tu i ten jeden tu. Przesuwanie tego suwaka zmienia maksymalny rozmiar panelu, a drugi to jest przesuwanie tego suwaka zmienia minimalny rozmiar panelu. Czyli ogólnie rzecz biorąc możemy sobie go zmniejszyć. Ten dzyndzel określa położenie panelu właśnie wobec brzegu. Możemy mieć wobec tego lub tego, jak to się nazywa, tego kantu. Jak widzicie, zmniejszyłem sobie panel i od razu zniknęły mi opisy programu, zmieniając je na ładne ikonki. Co może albo pozwala na zaoszczędzenie trochę miejsca. Prawdopodobnie można to sobie wyłączyć, co zaraz oczywiście sprawdzimy. Pokaż tylko zadanie zbliżonego działania. Właśnie, możemy też sobie ustawić tak, iż będą tutaj tylko programy zminimalizowane, a nie te otwarte. Pokaż podpowiedzi, wymuś ustawienie rzędu, ale ikonek, ustawienie, żeby były ikonki, brak.
No trochę nieładnie. To by była pierwsza rzecz. To powinno być tutaj. Zamknij. Drugą rzeczą, czy rzeczami, które chciałem wam pokazać, są to elementy w menu, czy menu, czy ustawieniach. Raczej w ustawieniach, co ja mówię, w ustawieniach właśnie KDE. Jeśli chodzi o czcionkę, naprawiła mi się, wyłączyłem po prostu DPI czcionek, ustawiłem sobie ustawienie systemowe i czcionka zaczyna wyglądać ładnie. Drugą rzeczą, którą ja wyłączam, jest wyszukiwanie na pulpicie. Tak, żeby mi nic się tutaj nie dziwało. Po co ma mi działać coś, z czego szczerze mówiąc nie korzystam. Co tu jeszcze? Aha. Urządzenia systemowe, klawiatura, układ klawiatury. Oryginalnie KDE ma to wyłączone i mogą wam w systemie nie działać O, E, C, G i tak dalej, czyli polskie znaki. Aby działały, musicie mieć tutaj ustawioną klawiaturę polską. Bez tego mogą wam nie działać ustawienia właśnie klawiatury, jeśli chodzi o polskie znaki. Jeśli chodzi o dźwięk i te rzeczy, to ustawiam sobie to w tym miejscu i warto sobie zajrzeć też tutaj, ponieważ jeśli tutaj będziecie mieć kilka innych elementów, które tam wam pokazałem w tamtym miejscu, i to może wam dźwięk nie działać tak, jakbyście chcieli. <clears throat> Wygaszacze, inne pierdy, oczywiście zarządzanie energią. Co jeszcze mógłbym wam tu pokazać? O panelu powiedziałem, gdzie się go ustawia. Aha, mogę wam też pokazać pewien bajer, z którego ja korzystam, a jest to oryginalnie panel zawsze widoczny, tu mogę zdać na środek. Wygląda tak, czyli belka programu jest niżej, panel programu, panel system, jeśli chodzi o KDE, jest wyżej. Czyli powiedzmy, tak jak to jest w standardzie, tak trzeba określić. <clears throat> Ale KDE pozwala nam na schowanie panelu Schowanie panelu? No tak, pozwala, ponieważ możemy dać automatyczny ukryj, ale pozwala nam na uwydatnienie <clears throat> panelu nad belkę, tak aby belka schowała się pod panelem i panel nie zabierał nam miejsca. Tak jak tu widzicie, oryginalnie zabiera nam tyle miejsca, potem jest właśnie jeszcze belka dodatkowo, więc tracimy trochę, powiedzmy, no, co najmniej centymetr na ekranie. Aby zyskać około pół centymetra, musimy ustawić sobie tutaj okna znajdują się poniżej, odnosi się to oczywiście do panelu, a tym samym, jak widzicie, belka weszła pod panel. I tym samym zyskujemy tam kilkanaście milimetrów, co powiem Wam, że daje dość dużo, jeśli macie mały ekran lub jeśli macie program, gdzie pojawiają się suwaki, czyli to takie coś z boku i brakuje Wam tam, nie wiem, kilku milimetrów, aby ten suwak zniknął, to to się dość przydaje. Wysokość oczywiście tutaj zmieniamy. Jeszcze sobie przesuńmy, aby to mi nie kolidowało. W ten sposób i jest ok. Ostatnią rzeczą, którą chciałem Wam pokazać, to na przykład możliwość dodania sobie danego elementu do panelu. Możemy go właśnie taki element dodać do ulubionych, na pulpit lub do panelu. W tym momencie lądują jako taka jakby ikonka czy element, który możemy sobie przesuwać <clears throat> jako formę, a nie jako tam dodatek do, czy część dodatku właśnie na panelu. To by było na tyle, jeśli chodzi o drugi materiał wyjaśniający pewne kwestie i podpowiadające Wam, jak sobie coś lub dany element ustawić. To by było na tyle. No i trzymajcie się.